Kur... Co to jest za mapa?
Ej, doktorek jest.
Komen- komenda policji. Ała!
Nawka, pierwszy raz grasz na tego, na doktorka?
Tak.
O, to zobaczysz coś śmiesznego.
Coś
Taka.
No i no mówiłeś.
śmiesznego.
<clears throat> Dużo doktorków. O kurwa, wylewu dostałem. No to mnie znajdzie zaraz. Mm. Szmato.
Kurwa, dostanę przez ciebie prądem.
No kurwa! Co jest?
Jak radzi prądem, nie możesz używać palet i innych rzeczy.
Ale no to przez y, tylko jak jestem w tym momencie takim kurwa oszołomienia.
No to jak krzyczysz i sek- kilka sekund po tym.
Aha, i kilka sekund po tym.
Ty chyba dwie sekundy albo dwie nie możesz też użyć.
Kurwa, ja na tych Survivorach też się uczę grać na postaci, nie?
Dawno mnie tu nie było.
Ja totalnie nie pamiętam tego.
Ja to wiem, bo doktorki jeszcze tego wkurwiają.
Ja się ten, ja się zahukuję jak coś.
O kurwa. To chyba ja zjebałem.
Idą do ciebie?
No, na pewno ty.
Jak będziesz miał tego Terrorista, to mi powiedz.
Na... Ma tego perka, że na dziewięćdziesiąt procent są szybkie skillchecki, a do tego jak jesteś pierdolnięty, to one po...
Musicie mnie, nie, nie ściągnę się, kurwa, musicie mnie ściągnąć. Jak to działa, kurwa, te Deliverance? Kiedy on działa, kiedy nie działa?
Musisz kogoś najpierw zdjąć, żeby zadziałało.
O, to chuj. No to kurwa, ja pierdolę.
Zostawił mnie.
Ktoś po niego idzie?
Ja zeskoczyłem na ryj doktorkowi.
No ja... No Deliverance działa tylko jak kogoś najpierw zdejmiesz.
No, no, no. A jest tak dziarsko, kurwa, wjebałem.
No on ogólnie ma... Ma taki skurwiały build, że ma perka na koniec gena, są szybkie skillchecki, a do tego jak jesteś, wiesz, popierdolony od jego umiejętności, no to one skaczą po całym ekranie.
Na dole jest, na dole jest.
Nie no, dzisiaj totalny wy- wylewowicz ze mnie. Gram jak, kurwa, debil skończony.
Dobra, biega po dole. Idę po nafcie. Na dole.
No kurwa, czemu ja cały czas krzyczę?
Ja jestem całkiem po drugiej stronie mapy, jak coś, nie?
Bo nas jednym prądem.
Idziemy, ale...
No dobra, kurwa, no, dobra, no.
Więcej ganiania niż robienia silników jest.
Aha, bo ja nie mogę użyć tej, nieważne.
Ogólnie chyba, żeby uciekać dobrze, trzeba sobie pograć z perspektywy killera też.
<clears throat> I tak i nie. To jakoś wybitnie dużo to nie daje, stary. Znaczy na pewno pomaga, ale...
Znaczy wiem, jak killer działa przynajmniej, co nie?
Jest na paleta robię.
Elelo siema.
Kurwa.
O kurwa.
Ja pierdolę, jaki on ma zasięg z tego? Pojebane.
Wielki.
<clears throat> No, dziękuję serdecznie.
Nie, no chciałem pobiec zdjąć, ale nie zdejmę.
Ja pierdolę.
Wyjebałeś paletę?
Bo kurwa mi się skillcheck pokazał i kurwa wyleczyłem się w tym samym momencie, co kliknąłem spację i mi rzucił paletę. Kurwa!
Wyjebał.
Nie no, wylew, kurwa.
Kurwa, zdążę?
I nie, nie zdążymy chyba do nafci.
O! Dobra, zdąż. Nie, nie zdążę.
Leżę.
Ja pierdolę, co to są za mecze, kurwa? Co my gramy, ty? Co tu się odpierdala?
Oj, chuj.
Doktorek ogólnie mocna postać. Takim największym kantow-, ten, jak widziałem, jak mnie ktoś kontr-,
Nie, taki wy, wyaddonowany to jest popierdolony. W sensie taki nieaddonowany to jeszcze do przeżycia jest, bez problemu raczej. Ale taki wyaddonowany doktorek to jest kurwa bestia straszna.
jak mnie, mnie ktoś kontrolował, to na tym przeskakiwaniu ogólnie przez ten, ścianki to można kontrolować, bo nie, wtedy nie dotykasz podłogi. No, dostałem prądem.
Killcheck mi się kurwa pokazał w takim miejscu, że go nie widziałem. Jebany chuj, co ja robię?
Ale on ma też coś takiego, że nam się tak jebały dziwnie skillchecki, co nie?
Ta, ta.
Tak, tak.
To jeszcze chuj, jakby sobie overcharge'a wrzucił, to nie dosyć, że masz skillchecka gdzieś kurwa po prawej stronie ekranu, trzęsie się, to jeszcze jest kurwa malutki jak sam skurwiel. Mimo że tu nie gra overcharge'a na tym trybie, bo to nie ma sensu.
Minus jest taki ogólny, że strasznie kurwica tryhardy weszły chyba do tych gier. Pojebanie kurde ciężko się gra.
No ale ten typ, ten tryb dla killera jest przejebany ogólnie.
No tak.
Tyle mogę wam powiedzieć. Przez te silniki jest naprawdę przejebany. Połowa buildów odpada.
Na killera?
Ta, no.
Mi się, ja w ogóle wolę sobie naprawiać silnik, gdzie mogę sobie kliknąć, niż chodzić po paliwo.
Tak, ale ogólnie te silniki są w kurwa O P, bo jesteś w stanie je od kliknięcia zrobić tego, nie? Też na tej mapie jest chujowo, bo my nie wiemy, gdzie są te instrybutary. Nie widzisz ich ni chuja. Nie wiem, gdzie one są, kurwa. Nie widziałem jeszcze chyba żadnego.
Mm.
Gdzie jest jakiś kurwa instrybutor, no.
Nie wiem, no nie da się. Będzie, będę jestem na palecie, ale...
No jestem za daleko, co ty. No kurwa, honorowy by się przydał znowu.
No my Legion prawie jeden zrobiliśmy, nie?
Ja też prawie jeden zrobiłem, ale go zbił do zera, kurwa.
Ja też prawie skończyłem, ale...
Dwa razy już.
Ajajaj.
A ty, ty nie twoja wina. O, jaką fajną apteczkę masz taką srebrną. Healasz mnie? Otrząśnij się z tego.
Dziwko jebana. No ty kurwa psie.
Gdzie miałeś tego gena? Tam na górze, czy gdzie?
Na dworze.
Na górze był.
Bo ktoś mówi, żebyś powiedział o jakichś taktykach, co ci Madzia powiedziała. O co chodzi?
To jest kurwa ta stuleja zajebana, co cały czas gada o mojej byłej, którą nie jestem kurwa od czterech lat.
Powiedz tak, to co Madzie.
A.
To wypierdol mu bana od razu.
Okej. Sorry.
<laughs> Chill.
<laughs> A, do mnie też tak
<laughs> Kurwa, śmieciu! Na minę mnie wjebałeś! Dziwka dla ciebie!
Nieźle, nieźle. A ja też to dostałem tę wiadomość. Dobrze, że ostrzegli, ten, zostałem ostrzeżony.
No, no, no. To jest jakiś kurwa gościu chyba chory psychicznie. Albo ojciec mu kurwa chuja do mordy wkładał po prostu za często. Pierdoli bzdety. Ale to jest, czte- to jest czwarty rok chyba kurwa.
Ale pojebane, przez cztery lata kurwa przychodzić i pisać wiadomo, <laughs> można jest...
No. Tak, i to on u mnie dostał kurwa z dwieście banów lekko, nie? To multikonta codziennie zakłada, no.
Serio?
<laughs> Ja pierdolę.
Ja się zastanawiam ogólnie, czemu oni w po, o P E dwa mówili, że,
Ej, jakich, jakich bajek? Anime to nie bajki.
Kurwa, ryżowe opowieści, pierdolisz bzdety.
że, że oni...
<laughs> Ta, wieśniak.
Wieśniak?
No i chuj.
O kurwa.
Na mnie.
Run, bitch, run! Czekaj, benzyna do końca wypierdolę i cię wyleczę. Ty masz skina do apteczki, kurwa?
To jest eventowa. Z urodzin czy z czegoś. O kurwa!
Kurwy syn.
Olał mnie ogólnie.
Jebaniutki. Nie słychać go, jak na pile biegnie.
Siema, gdzie tankujesz?
No zostało, skończyło się paliwo.
<laughs> A gdzie jest ten tankowania?
Jebane i ma zakręty, o kurwa.
Chodź, odsączysz trochę z życia.
To będzie przejebany wieśniak, panowie. To będzie przejebany wieśniak.
A ja go zgubiłem szybko. Ej, nie mogę tankować. Czemu nie mogę tankować?
Bo na wieśniaku trochę grasz w ten sposób, że ty za bardzo nie gonisz, wiesz? Tylko latasz od silnika do silnika, przeszkadzasz ich i napierdalasz ludzi na łachita. Więc jak on zaczniesz go, kurwa, przeskakiwać mu...
A ma barbecue ogólnie.
Na pewno ma, no to podstawowy build na niego, kurwa. Na wieśniaku robisz od gena do gena latasz, kurwa. Przeszkadzasz gdzie możesz, patrzysz gdzie są survivorzy, napierdalasz piłką i uciekasz, nie?
O kurwa! Jebał się we mnie. Będzie leciał do was.
Na pewno, na pewno.
Prosto na, na dwie osoby, które uciekają w tę samą stronę.
Kurwa!
Dobra, będę leczył apteczką od razu.
Jak mnie to wkurwia, jak bierzesz sobie, leczysz się i
No,
Wow.
O kurwa, chciałem przyjąć hita, nie zdążyłem.
skillcheck nagle wyskakuje, że go nie widać.
Aj no.
Lecę po Legiona.
Chcesz mnie macnąć? Prosto na nas leci.
Zapierdalam tu. Ciągniesz się, Amiś?
Niech mnie chuj, idę, idę, idę. Pytanie, czy go nie odpuści?
Stoi przy mnie przed szafką, chuje. Spierdalaj!
Dobra, ja się gdzieś skampię, wyleczę się.
Kurwa jebana. Czekał na mnie.
O kurwa. Monka jest pierdolony rajdowiec. Gdzie tu są kurwa są?
Potrzebuję ściągajki.
Iść po niego, Legion, czy...
Dasz... No, mo możesz pójść.
Paliwo rozleję, ale trudno. Mogłem jak dawcie powiedzieć, ale ja robię gena!
<laughs>
Dasz radę? Zdążysz?
A, jestem.
O, dobra.
Nie, wypierdalamy stąd, on ma kurwa B.
<laughs>
No to zaraz rajdówkę zakurwi.
O kurwa.
O, tego się nie spodziewałem, powiem szczerze.
No to Devourek, pozdrawiam serdecznie, szukamy sobie heksika teraz.
No dobra, to jeszcze heksa szukamy.
Ogólnie teraz stroju, żeby ci ładnie powiedzieć tak.
A on się świeci?
Jak ci powali, to nie żyjesz.
Jeszcze nie chyba, ale jak już go ściągniemy, to możliwe, że tak. No ja i tak ginę.
Giniesz, giniesz, ale on ma piątkę na tym.
Ej, ale jak sam się zdjął, to chyba nie zadziała, nie?
<laughs> Niż Hexa.
O kurwa.
Aha! Kurwiel. A nie, nie widział.
Nie wiem, nie wiem, to niż snajper, tak, tak. Sabotaż.
Poszedłbym, bo do... Kurwa, ale ja mam wyjebkę.
Ja go ściągnę, ja go ściągnę, ja go ściągnę. Wiej, kurwa, wiej!
Jedzie do was? Nie. Kurwa, co jest na kombajnie, kurwa? Nie wiem, jakie są szanse, że ucieknę, jak zejdę zero.
Ty kurwo, nawet się kółeczka na tym nie da zrobić, jebany. O, no ale tak jest, no mówię, oni wypierdalają wszystkie najlepsze addony i wszystko co się da na tych killerów teraz, bo jest totalnie przejebany ten tryb, nie?
Jej!
Zrobiłem silnik.
I pojechał gdzieś.
Oho, dziękuję. O kurwa,
Uważaj.
A, pojechał do...
o Boże, prawie mnie przejechał, kurwa, potrąciłby mnie, pojeb.
<laughs> Prawie kurwa pod pociąg wjechał.
Kurwa, pierdolony pociąg.
Gdzieś tam pojechał.
Jezu, odczep się ode mnie!
Wraca do mnie.
To Intercity zapierdala.
<laughs> O, spierdolił, <laughs> spierdolił. Kurwa, noszę to paliwo, nie mogę wlać. Chodź, kurde, pierdolę to paliwo, zostawiam tu. Chodź na górę, się wymacamy.
E, kurwa, odłożyłem apteczkę, wziąłem twoje.
To szybko na górę, na górę.
Zajebałem twój bak z paliwem, kurwa. <laughs> Żebym miał.
Na chuj ci ten pak. Rozlał się prawie.
Pojechał gdzieś znowu.
Mm, tutaj, ale on się nie pcha ogólnie na górę.
E, wspaniałe te mecze, panowie.
<laughs> Wiesz ile ja stoję na tym kombajnie i chodzę po paliwo? I nie mogę podejść, no. Widziałeś go, kurwa, popierdoleniec, kurwa, firma się rozpędza. Tam schodzi, tam, patrz.
Tam był? O, tu jest. Tu jest.
Tam, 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 <laughs> chodź, patrz, no pojebać, no bieg tam.
O, kurwa, spadłem. <laughs> Ja zabrałem twój bak, <laughs> No mniej śladów zostawiamy, plus...
Tym kombajnie. Ja pierwsze co robię, to się wpierdalam na kombajn. On nadjeżdża, kurwa. Jedzie prosto w silnik. Kurwa, co to było?
No, odpala piłę.
Jedzie? Nie jedzie.
Jakbyśmy robili ten silnik troj we dwójkę, to by był już skończony, kawalerzy.
Kurde, bo ja na... O, jedzie w ciebie, jedzie w ciebie.
Jedzie w ciebie. Jedzie do mu... A!
Ej, kurwa, co?
Wyszedł do ciebie!
Tak się da?
<laughs>
Co? <laughs> Nie wiedziałem, że tak się da, kurwa. Czemu mi nikt nie powiedział? Widziałeś o tym?
Ta, da się bokiem wskoczyć, ale to, to nie takie proste.
Ta.
Aha, czyli kurwa sportowiec to jest.
Tak.
Sportowiec, kurwa.
<laughs> Wyczynowiec, kurwa.
Pierdolona akrobata. <laughs> Nie macie latarki.
Jeszcze sobie zajebałem, kurwa, fopa.
Kurwa, nie wiedziałem, czemu mi nikt nie powiedział? Ja myślałem, że ten kombajn to bezpieczne miejsce.
Bo ja też nie wiedziałem. No nic, tak zwane. Żegnam. Tylko muszę, kurwa, do ciebie podbiec. Uuu, uuu, proszę. Kurwa. Oj, chuj.
Chuj.
No i co ja mam, kurwa, zrobić, ty?
No jedna czerwona lampka, a później chuj.
Przecież on sek...
No, nic nie zrobisz. <laughs> No już.
Wow, koło głowy.
<laughs>
Przejechał mu pił.
On już odjechał, kurwa.
Jakie są szanse? Z...
Aha.
Już jedzie, już jedzie.
Oj, chuj.
<laughs> Już pojechał, kurwa. Driftem wykurwił do boku.
<laughs> Ja pier...
A pierdolę.
On, on, on jedzie ten, po lewej masz brawo ten. Tak?
O! Pardon. O! Ja pierdolę, jak on skręca. Niemożliwy chłop, kurwa. Zostaw mnie! I'm friendly.
A widziałem jakiegoś pojeba, co na oni potrafi chyba to sto osiemdziesiąt se zajebać, kurwa, pojeby.
O, mnie wypuszcza.
A, Mori w bramie. <laughs>
To widz.
Dziękuję! Ale kiedyś grałem z Emilą sobie tu po lewej. <laughs> Zapierdolił mi kobietę na oczach i pisze do mnie później w lobby. Dziękuję, zrobiłeś mi dzieciństwo, <laughs> ale zabiłeś mi babę.
<laughs>
<laughs>
Jak cię odpierdoli na wyjściu.
Udało się.
Zaś kurwa ta policja jebana. Shingeki no Kyojin jest kurwa ten śmierdziel jebany.
I właśnie, a co to było jakiś pojebany chłop, co o nim potrafi skręcić o sto osiemdziesiąt razy? Co, za co? Jak to kurwa jest możliwe? Kurwa. To ten czak. Aż taki.
Szmata.
Jakaś takiego gram. Myszeczka.
Szybko pomocy, Boże, boli mnie.
Dwa pajęczaka słyszę.
Skoczył na mnie i dostałem damage'a, nie wiem, co się stało.
Ej, może mu kurwa macki gdzieś jakoś tak mykłeś w bok, czasami to tak działa. Ale to jest kan kaneki, panowie. Ja już idzie do moje, za moje dupsko. O. Witam. Co ty kurwa robisz?
A, odpalam latarek. Pół latarki mam, nie mogę zatankować. Nie mogę zatankować. Świecę, kurwa, potem dystrybutorze pierdolę.
<laughs> Kurwa.
Tu chuj chodzi.
Tu Heks obok stoi, a my tu <laughs> się bawimy.
Kurwa, o chuj chodzi z tym dystrybutorem, pierdol.
To jest jednoosobowy!
Jak, a tu ma drugą rurkę.
Ale to... A chuj, kurwa nie wiem ty.
Za blisko ściany stoi i się nie da.
Beka.
Pierdolę dystrybutor, pół latarki straciłem na śmierci.
<laughs> Świeć kurwa w ten licznik zajebany. Ale najlepsze jest to, że kurwa widzisz, że świecisz, nie odpuszcza, nadal świeci tą latarką w chuj. Gdzie to kurwa paliwo jebane trzeba wlać?
Tu na górze, na schodach.
Na górze w mainie jest.
O.
My dłużej chyba lejemy, jak mamy we dwóch lejemy.
Pierdalę, przez całą mapę przeleciał na tych swoich kurwa sidłach.
Dobra, dziesięć procent tam jest.
Nie wiem kurwa, nie widzę tego.
Gdzie się podświetla ten silnik nawet chyba.
Tutaj.
Dobra.
Może za diabełem.
Od razu wyleczę apteczką.
No jak kurwa mnie złapał? Mhm. Ciekawostka kurwa. O kurwa, piwnica. Witam, witam.
E, kurwa, co to ma być? Spierdal!
<laughs> Dobra, dawaj, to się wyleczymy.
Pierdalaj! Fajerwerki. Wi, konfetti, kurwa. Gdzie to jest jakiś ten gen?
Ej, zgubiłem go. Pomożesz mi?
Na mainie jest.
No, ja i tak muszę to chyba uleczyć.
Ale to cię strasznie, daj spokój.
Jebał mnie w łydkę.
<laughs> Kurwa, jak to plasterkiem zalecić teraz? Gdzie to ten...
Kurwa, wrócił do mojego silnika, ja na niego wybiegam. Jebany jakieś sztuczki umie, raz po ścianie popierdala, kurwa.
O kurwa, widział mnie. Chyba. Ta.
Gdzie się z nim ganiasz? Goni kogoś?
Nie, kurwa. Odpierdol się, szujo jebana!
Widział mnie.
A, zgubił mnie i poszedł za jakiś...
Dawaj, dawaj, dawaj. Kurwa, nie w tą!
A, czemu?
<laughs>
To kurwa zajęte. Pierdolę. Ja nie chcę wisieć trzeci raz.
A jak tutaj paliwo?
Idzie do nas. Uważaj.
Legion mnie wyruchał.
Plus.
Ej! Nikt nie będzie mi ruchał myszeczki.
<laughs> Dosłownie przyszedł do mnie z powrotem z tym jebczonym y, tym gabrakiem.
<laughs> No bo tam paleta była. <laughs>
Kurwa, tentacle.
Potrzebuję healera. Gdzie jesteś?
O.
A mnie upierdolił.
Gdzie ty jesteś? Muszę wiedzieć, gdzie nie, nie iść.
Na maina biegnę.
Kurwa, to jest... Nie wiem, gdzie to jest main. Co to znaczy main na mapie, która ma górę i dół, kurwa, po prostu nie ma...
No, no.
Hol.
Główna, nie wiem. Główny hall.
Hol. Kurwa, rozjebał cały silnik mi pogryzł. Pany ze mną.
<laughs> O, dostał.
No, pierdalaj, bo tam paliwko jest.
Oj, oj, oj. Kolejny raz dostał.
Siema, poszedł do silnika.
Na, na mainie jest Blatkan. Profesjonalne info dałem?
Kurwa.
Co?
Co?
<laughs>
Yy, na, ma na mainie jest yy,
Blandkan, Blandkan.
Oj, chuj leżę.
pa, kurwa, kre, ten silnik nowy.
I do piwnicy.
To jasne, nie ma tak człowiek.
Pamiętam, ostatnio do jakiejś starszej osoby powiedziałem jakiś slang internetowy, kurwa.
Perma, on się wystraszył i nie wiedział, o co chodzi. On nagle się odwraca i mówi też, oglądasz Multiego?
Nie, nie. Ale...
Pojebane.
Pojebałem.
<laughs>
Nie, ale ogólnie tak powiedziałem jakieś rzeczy, a on się pyta,
Dobra, ja w piwnicy jestem jak coś.
Dobra.
a możesz po polsku, kurwa, no. Pojebane, kurde, w dzisiejszych czasach, kurde, w internecie to już nie zaczynać żyć albo trzymać na przykład dzieci z dala aż tak od internetu i ich nie uczyć czegokolwiek, to jest pojebane.
Kurwa, Sigma, Skibidi Toilet, Riz.
Nie no, nie takich rzeczy, <laughs> ale na przykład, żeby się jakoś rozwijały w tym kierunku, no bo w przyszłości to będzie główna praca.
Ale kurwa, dałem dupy.
Dobra, no ktoś musi po mnie przybiec. Troj chyba jesteś najbliżej, bo diabeł się gania.
Ale ogólnie, no nie, naprawdę, trzymać dzieci daleko od internetu, kurde, do tej i wszystkiego, to pojebane.
Kurwa! Kółko zrobiłem się, wjebałem do tego samego pokoju.
A zdążę?
Myślałem, że go szukam, ale...
Może.
Nic, żegnam.
Szybko, kurwa.
To nie wyliczone jak zawsze.
A, to nie był Troj, dobra.
Czemu ta kurwa apteczka ci się nie kończy? Ona jest nieskończona? Co do chuja? Legion.
Komu, komu mi?
No.
A, no ja ją sobie doładowuję co jakiś czas.
A w szafce siedzisz zboczeńcu, kurwa, i masz fula.
W szafce.
<laughs> No.
Pojebane. A jak to robisz? Tym perkiem właśnie? Tym kurwa Linikowiczem?
Tak, to jest ten... Nie pamiętam, jak on się nazywa, ale masz, że za pierwszym razem ładuje ci na dziewięćdziesiąt dziewięć, za drugim na siedemdziesiąt, a za trzecim już na trzydzieści tylko. Dlatego zazwyczaj do skrzynki używam, ale no tutaj się nie opłaca skrzynek brać, jak są te instrybutory.
Kurwa. Nie żyję chyba. Koniec. A nie, ja pierwszy raz leżę, kurwa.
Nie. <laughs> Ja pierdolę. Nie żyję, umieram już. Boże, boli mnie. trzydzieści sześć i siedem stopnia gorączki.
<laughs> Myślałem, że to kurwa koniec.
Kurwa, umrę.
Gen na tym polu jest prawie skończony. Wystarczy do niego nasikać.
<laughs>
Tak w połowie był skończony.
Co ty robisz?
Dwa kanistry.
Smoku!
Czekaj.
To za magia.
Leonek nie jest zamknięty, tysiąc punktów.
Blisko jest, czuję go. Bliziutko jest, kurwa.
Kurwa, gdzie jest jakiś instrybutor?
Wystarczy do jednego nasikać podobno.
No ale nie mam, nie mam ten, nie mam paliwka.
<laughs> Był zły wybór, to był zły wybór.
Kurwa mać, no nie pierdolę to, kurwa.
U, no nie!
Jaka szansa na to jest?
Duża, bo biegłeś mu na ryj.
Nie, ja już nie żyję, to jest koniec teraz.
<laughs>
Weź najszczi do tego
Dobra, trzeba heksa szukać.
Nie no, żyjesz jeszcze, co ty pierdolisz?
silnika, proszę. A ja nie mogłem biegać ogólnie. A on ma jeszcze jakieś kurwa tam czarne takie czary, totemy.
Jakie?
Czarne czary?
Devour Hope'a ma, by the way.
Ta, no właśnie szukam heksa.
Zajebiście te yy, skillchecki pokazuje, jak jesteś na spektatorze. U mnie trochę żadnego skillchecka nie trafił, nie?
Chcesz mnie uleczyć?
Czamy.
Panowie, kryjcie dupy.
I tak na hita jesteśmy.
Teraz nie ma sensu się leczyć, to i tak, bo ma Devour Hope'a.
To, to znaleźć.
Na czwartym powieszeniu zbiera was na hita zawsze, na piątym robi mori.
Tam.
Siema.
Robicie? Kurwa!
Nie dał mi wyjść.
Nie widział, nie widział.
Chciał tego, że ktoś się kurwa dźwig nawet.
Beka.
Że w trójkę napełnimy paliwko i zorganizowana akcja, kurwa, robienie generatora, tak, tak.
Ja mam prawie pełny.
Szczerze, jak kurwa, ja nie mam paliwa. Tylko dajcie mi instrybutor, kurwa, dystrybutor, kurwa, taki, który
Dystrybutor.
Tu jest.
gdzie, gdzie nie zaświecę po nim latarką.
Oj chuj.
No i chuj, widział mnie. Pierdalam na dwór, kurwa!
Uciekaj, Dragon!
Czekaj!
Dobra, leżę, leżę.
Nie możesz tego zrobić.
Instrybutor w mainie.
Dobra, jeszcze nie ma piątki.
On będzie miał na tobie teraz. E, Devour Hope piątka, jak powali, to robi mori na tobie, nawet jak nie wisiałeś ani razu.
Boże.
To co my teraz zrobimy?
No.
Daj sekundę, nie ściągaj jeszcze. My zaraz.
Czekasz go powiesi i wtedy
No, no, no.
O, teraz, no
zdejmij.
No dobra, teraz już możesz.
teraz.
O, dobra. Dobra, i spierdalamy od razu w różne strony, nie ma co się leczyć, cokolwiek.
<clears throat>
Mam połamane kości. Nie, nie mam.
Kurwa, symulancie jebany szponciarzu, kurwa. Umieram, umieram, nie wisiał ani razu.
<laughs>
O, mam połamane kości, <laughs> zdrowy.
No co to?
Kurwa, gdzie ten heks będzie?
Chuj wie, to jest przejebana, przejebana mapa do heksa znalezienia.
Gdzie ta kurwa jest?
Pomocy, umieram.
No ja jestem po drugiej stronie.
E, tam wryczysz, kurwa, nic ci nie jest.
To jesteście.
To od komputera.
Ta, pewnie cię plecy od komputera bolą.
<laughs>
O kurwa.
Oj, chuj. Dobra, podmiankę zrobię i ginę.
Tradę, tradę.
O!
Chłop się jeszcze le- leczyć zaczął.
Gnaj.
Nie!
Kurwa, ten silnik by zrobił. On nie one-shotuje ogólnie uderzeniem jakimś jednym, tak?
Tak, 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 tak.
To jesteśmy ogółem w piździe.
Jak to jest, że zawsze jak wracam do komputera, na czacie widzę wiadomości brzmiące co najmniej dwuznacznie. Wola Sky. Arci nuklearny. Ja lubię duże gacie wing kisabuba. Wola lubi duże kutasy.
Ja ten pamiętam.
O to chodziło?
Yy, tak, gringle. Niektórzy lubią duże.
Duże gringle? To są, to są gringle, przecież to są
Gringle, no.
To to są gringle.
kurwa warkoczyki z gówna na dupie.
To jednak coś innego chyba. To też przy dupie, ale nie, że dupę chyba.
No gringle to jest to, jak ci się gówno na włosach na dupie zakręci, to jest gringiel.
Kurwa, słyszałem na to jakieś inne nazwy, ale tego jeszcze nie.
Cygańskie korale.
<laughs> Tak, właśnie, digidongi, <laughs> kurwa, no.
Digidongi.
Ale coś jeszcze było.
Chyba pilnuję tego totemu.
Teraz będę atakował trójgenerator jeden.
Barambole. Seku nazwał na przykład.
Ja szukam tego totemu jebanego. A pan widzi ten totem?
Chuj w niego. Jeden kręci. Widzi, widzi, no.
Szokobonsy, winogronka. Kurwa, zrobiło wam się kiedyś coś takiego, widzowie?
Stary trzęsie jak biedronka.
Trzeba mieć dupę, kurwa. Mi się nigdy nie zdarzyło, żeby na włosach na dupie jakieś gówno się tam zakar...
<laughs> Nie wiem, czuję się jakby krążył przy mnie.
zakaraskało, że tak powiem. Szponciarzu pierdolony, wychodź z tej szafki, kurwa, siedzi.
<laughs> Szukam silnika ogólnie.
Nie szukasz, ja wiem, co ty robisz, kurwa, dziadu.
Czy wiem gdzie jest? Tu na dole.
Czekasz, aż się dragon wyjebie i będziesz tylko szukał klapy.
Nie, prawda. Ale on się tu kręci jak, jak szmata w kiblu.
Seks cipkę spod konina jakaś? No i masz boboplatę, kurwa.
O, kurwa!
Chyba cię nie widział. Idealnie.
Kurwa!
To jest.
Ja pierdolę.
Wspaniała robota. Ale to jest najczęstsze omijanie, kurwa. Zawsze tak w rogu jak stajesz, to on nigdy nie widzi. Killer. Ja też tak zawsze omijam, kurwa, typów. Z O P jak chuj.
Ja pierdolę. I tu jest silnik. Kurwa, ten działa.
Ja to już prawie generator wykręciłem.
<laughs> Zajebiście. Mogę ci zrobić baita, chcesz?
Oho. Jebnij paletę.
Wjebę się do szafki i wyjdę.
Paletę jebnij i się schowaj, kurwa.
Dawaj, szpończ, szpończ.
Paletę jebnie. O, albo szafkę na szybko. I wypierdalaj. Pyk. Szponciciel, no już, uciekaj, kurwa, raz, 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 starczy.
I już, uciekaj!
<laughs>
Tak? Raz wystarczy?
No bo wtedy on już wie, że go bejtujesz, nie? Jak skoczysz dwa razy.
Kurwa, udało się!
Dobra, no i teraz jeszcze musisz bramę otwierać.
Bramy, szybko. Goni mnie. Ja idę do twojej bramy, muszę otworzyć natychmiast.
Kurwa, <laughs> otwieram, ale nie idź jeszcze.
Boże, otwórz ją, proszę!
Nawet nie jestem po... Uciekaj, kurwa, dookoła. O!
Kurwa, no, no, no zobacz.
Otwieram, już kończę otwierać, dawaj do mnie.
Już umarłem niestety.
Przecież on kurwa leży już.
Apteczkę użytą mu uciekł, no.
O!
<laughs>
<laughs>
Aż mi z lobby wyjebało, tak uciekłeś.
Też.
Się przestraszyłem.
No mnie też.
Gra się anulowała, nic się nie liczy.
Tylko nie odpowiadam. Się kurwa przestraszyłem. I nie dostałem punktów za tę grę.
<laughs>
Nie straciłem latarkę.
O nie!
Jakiś kurwa gościu z Behaviora przyszedł do mnie na stream albo do ciebie i powiedział tak: o ty kurwo, szponcicielu, pyk, deletę. <laughs>